Dzień dobry. Jak to widać po dzisiejszym fakcie, że zaprzysiężenie nowo wybranego prezydenta 1 czerwca tego roku w wyborach powszechnych nie zostało transmitowane przez żadne z kanałów publicznej telewizji, która jest w rękach posłów rządzących koalicji i ich ludzi, dowodzi jednej rzeczy, że podział, jaki istnieje od czasów II wojny światowej, od 1944 roku już formalnie można powiedzieć, na pokolenia UB i pokolenia AK w pewnym uproszczeniu, ale dość dobrze to oddaje sytuację, ten podział ciągle jest aktualny i ciągle jest ostry. Jest to manifestacja głębokich krzywd i głębokich kłótni i głębokich okłamań, jakie dominują w naszej historii, życiu publicznym oraz w naszej świadomości. Jeśli się nie uporamy z potomkami komuchów, nie odbudujemy kraju.